Przód zda, tył nie zda. Wow, przód zda. Dobra, wyszło jak wyszło, moja strata. Wsiadać proszę, zapraszam. Proszę do tyłu teraz łuk zrobić. Ach, no i w słupek pani walnęła. Proszę wyjść szybko poprawić, żeby nikt nie widział. Super, dziękuję bardzo. Umiem jeździć po łuku, no ale ze stresu w ten słupek wjechałam. Wszyscy straszyli, że pan jest tutaj najgorszym egzaminatorem, a ja widzę, że jest pan całkiem w porządku. A no widzi pani, no Marian jestem. Mentalną przemianę przeszedłem, no i ma pani dzisiaj szczęście. Ale jutro już nie będzie tak fajnie. Drugi zjazd na rondzie. Nie tutaj, nie tutaj, pod prąd by pani pojechała, ale to nic nie szkodzi, nauczy się pani jeździć po zdaniu egzaminu. Tak, tak, wiem, wiem, że pod prąd, ze stresu wszystko po prostu. Ojej, w wesołym miasteczku takich wrażeń nie miałem. Zatrzymać się proszę przy tym drzewie. Nie, nie wjechać w drzewo, prawie pani w drzewo wjechała. Dobra, zdany egzamin, kończymy już to na dzisiaj. Muszę mieć jakieś zdane, bo po prostu zaraz mnie znowu kurwa z roboty wyrzucą.